No teraz nagrywam ciekawostkę. Ciekawe, czy będzie zderzenie pociągu. Tu jedzie jeden. I teraz obrócę się w drugą stronę. A tam na torach jedzie drugi. One są bardzo daleko. Zaraz przyzumuję tego. Ja myślę, że tamten drugi, on czeka na stacji na bocznym torze na mijankę. Chyba nie przetarłem obiektywu. Kurde, jak ślimak. Jeszcze tak długo pociągu nie nagrywałem. To jakiś taki autobus szynowy. Straszy, straszy. No i zobaczymy tam, czy się zderzą, czy się miną. No i <laughs> pociąg wyrusza z Ruszowa. <laughs> Zobaczcie, jaki zbieg okoliczności. Nazwa tamtego przystanku nazywa się Ruszów, czyli pociąg wyrusza z Ruszowa. I to też taki tramwaj szynowy. Zaraz będzie straszył, jak się zbliży do przejazdu. Na razie pokazuję go na maksymalnym zoomie. Jeszcze samochody przejeżdżają, bo tu jest przejazd niestrzeżony. Teraz już się ostrzeżenie, sygnalizacja zapaliła świetlna. Także auta zaraz staną. Dobra, na zoomie to ja ich nie pokażę. Skoncentruję się na pociągu. O, widać jeszcze tamtego, co mijankę zrobił. Jeszcze nie odjechał z przystanku.
Ten ma taki cieniutki głosik. No i udało się dwa pociągi nagrać. Dobra, to ten przejazd.